Siemanko, obiecałem, że będzie druga część testu i to jest właśnie druga część testu tokarki Tytan trzysta pięćdziesiąt bez żadnych modyfikacji zaraz po wyjęciu z pudełka, czyli nie jest jeszcze wyregulowana nawet ta maszyna, no i nie powinno się na takiej maszynie pracować, najpierw powinno się dokonać pewnych regulacji, a dopiero potem przystąpić do pracy, ale robimy taki test. W poprzednim filmie sprawdzaliśmy, czy uda nam się wytoczyć precyzyjnie średnicę pod łożysko. Link do filmu zostawiam w opisie, polecam od niego zacząć, szczególnie jeżeli jesteś nowicjuszem w temacie tokarek, bo w tych filmach umieszczam także różne takie porady dla początkujących, którzy właśnie dopiero co zaczynają z tematyką toczenia. A w tym teście pozostało nam przetoczyć naprawdę dużą średnicę, gdyż ta średnica nawet nie mieści się w szczęki zewnętrzne uchwytu tokarskiego, więc musiałem tak trochę niefachowo złapać ten pierścień. No ale zobaczymy, czy maszyna w ogóle da radę przetoczyć taką dużą średnicę. Tak więc zapraszam Was na film.
Mam tutaj do wykonania jeszcze drugi test, o który prosiliście, żeby pokazać, jak ta maszyna radzi sobie z dużą średnicą. Obawiam się go, ponieważ nawet nie wiem w instrukcji, jaka podana jest maksymalna średnica, ale mam taki pierścień, który tutaj nam się ledwo mieści, chociaż nad łożem zmieściłby się jeszcze większy, ale zobaczymy, jak sobie poradzi z tym, czy w ogóle jest sens marnować materiał i szukać czegoś większego, żeby tutaj przetoczyć. Tutaj jest taka zasada, jeżeli chodzi o maszyny tego typu. Jeżeli chcemy toczyć takie pierścienie, to podejrzewam, że od biedy jakoś go urzeźbimy na tej maszynie. No bo czasami w życiu naszym hobbystycznym zdarza się, że trzeba wykorzystać maszynę na maksa. Ale jeżeli chcecie głównie takie pierścienie robić i mówicie, o, ta tokarka będzie fajna, bo to tutaj wchodzi, nawet jest dużo miejsca, to po co mam kupować taką dużą, jak tam stoi dalej? Przecież to się na tą maszynę mieści, powinno dać się obrobić. No, słuchajcie, nie do końca tak jest. Podejrzewam, że nawet jakiś tam Webako, które, czy jak to się czyta, Webako, Webako, Webko, no nieważne, te niemieckie tokarki, która tego typu kosztuje tam kilkanaście tysięcy, nawet nie wiem czy nie kilkadziesiąt tysięcy złotych, nie poradziłaby sobie z takim zadaniem. No ponieważ fizyki, no niestety nie da się oszukać, to są duże momenty, duże siły skrawania, ale my mimo wszystko spróbujemy. No jest to jakieś wyzwanie, sam jestem ciekaw, czy sobie z nim poradzimy. Tutaj jeszcze rzut oka na ten nasz wałeczek stalowy, bo nie wiem, jak tam ta kamera yy, zbiera.
No i to jest kolejna rzecz, czego młody tokarzu możesz nie wiedzieć. Tak na praktykach z nami się bawili profesorowie i kazali wymienić szczęki w uchwycie, ale nikt nie powiedział, że te szczęki mają jakieś numerki, że jest jakaś kolejność. Często tutaj w środku są ponabijane numery. O tym już mówiłem, więc jeżeli ktoś już to słyszał i wie, to przepraszam. No ale niestety nie wszyscy oglądają wszystkie odcinki. Na szczęce tak samo, tutaj mamy szczękę trójeczkę, jest nabity numer. Na szczęście na ten numer nie musimy patrzeć. Czasami on jest nieczytelny, czasami go nie ma. Wystarczy, że bierzemy nasze szczęki i patrzymy na zęby. Jeżeli wszystkie szczęki są równo, no to możemy zobaczyć, które zęby po kolei są wycięte. Jak, jak widać, one wszystkie są poprzesuwane względem siebie. Oczywiście ten, który jest najwyżej wysunięty, to jest szczęka pierwsza, ten jest szczęką drugą, a ten najdalej odsunięty jest szczęką trzecią. No i oczywiście zaczynamy zakładać od szczęki pierwszej. Szukamy, która wnęka tutaj jest jako jedynka oznaczona. Ja mam tutaj jedynkę, nawet powiem wam szczerze, że jest tak byle jak nabite, że nie widać, czy to jest jedynka. I teraz ja tutaj będę kręcił sobie kluczem i będę szukał początku spirali. Tutaj jak widać w środku porusza się spirala i zaraz zobaczymy taki ogonek na początku. O, widzicie, pojawił się tutaj na samej górze taki ogonek. Ja tutaj o, poruszam. Gdy widzimy ten ogonek, to cofamy go do tyłu, wkładamy szczękę z numerem jeden. Oczywiście szczęki muszą być czyste, tego chyba nie muszę mówić. Tak jak mówię, był o tym odcinek. I teraz, dociskając ją lekko, no, wykonujemy kilka obrotów kluczem. Sprawdzamy, czy nasza szczęka trzyma i obracamy do kolejnego gniazda. Te gniazda idą po kolei, więc następne będzie dwójką. I teraz robimy to samo. Patrzymy, czy wykonując kolejny obrót pojawia się tutaj znowu ten początek spirali. Dlaczego? Ponieważ gdy wykonamy tutaj przy pierwszym ruchu zbyt dużo obrotów, to może się zdarzyć tak, że miniemy tą, to okienko. Zrobimy po prostu pełny przejazd i szczęki włożymy nierówno. Dlatego tu wykonujemy tylko kilka obrotów, nawet może półtora, tak żeby szczęka złapała. Przechodzimy do kolejnego okienka i wypatrujemy tutaj początku spirali. Gdy on się pojawia, powtarzamy cały zabieg. Cofamy, wkładamy szczękę dwójkę, Sprawdzamy, czy załapała. Obracamy się do kolejnego gniazda. Znowu patrzymy, czy się pojawia początek spirali. Gdy wykonujemy tam, nie wiem, pięć obrotów i początku nie ma, no to jest duże prawdopodobieństwo, że przejechaliśmy nasz wymiar. Oczywiście to też zależy od wielkości uchwytu. No i zakładamy sobie ostatnią szczękę. Sprawdzamy, czy złapało. I teraz tak, ta szczęka trzyma się na samym początku zwoju spirali. Żeby wam nie przyszło do głowy, szczególnie w twardym materiale, toczyć na takich parametrach, że wytrzymacie za ostatni zwój yy, spirali, bo jest duże ryzyko, że wam to wyrwie. Jak nie w czasie toczenia, to może być to w czasie jakiejś kolizji. Nie dość, że wam się może coś stać, to jeszcze zepsujecie sobie uchwyt. Więc nasz materiał musi być trzymany co najmniej na kilku yy, zwojach. Oczywiście ten detal jest tak duży, że ten uchwyt tego nie ogarnia, on nie jest w stanie go tutaj złapać w ten sposób, więc ja trochę niefachowo złapię go tak za wewnętrzną średnicę. Te szczęki tu są do tego nieprzystosowane, więc jeżeli on będzie bił, no to trudno. To tylko świadczy o tym, że nie powinniśmy w ten sposób robić. Ja go mniej więcej postaram się tutaj ustawić. Uchwyt dokręcamy najlepiej na wszystkich orzechach. No tutaj nawet osłona nam się ledwo mieści. Nie wiem, czy w ogóle maszyna zaskoczy. Im większa średnica, tym mniejsze obroty. I jeszcze ważna uwaga, jeżeli toczycie element takiej dużej średnicy lub jeżeli macie złapany ten element tutaj w środku w szczękach, ale te szczęki wystają poza uchwyt, zobaczcie, czy ten uchwyt nie zahacza o suport. W tym wypadku patrzę tutaj w to miejsce, czyli czy ta część nie zahaczy nam tutaj o początek suportu, ale wydaje mi się, że przejdzie. Przejść przejdzie, tylko że tutaj nam się nóż nie mieści. No, coś mi się wydaje, że ostro przesadziłem ze średnicą, którą chcę obrabiać. No ale cóż, słowo się rzekło. Yy, spróbujemy. W każdym razie zawsze patrzcie tutaj, a jeżeli szczęki wystają, to też zróbcie, yy, że tak powiem, kontrolny obrót uchwytem, czy szczęka nie uderzy wam tutaj w sanki. Dobra, czyli będzie mały problem. Yy, I na tym polega też takie życie hobbysty, że czasem się kombinuje, żebyście widzieli, jak ja toczyłem koła do tej brzydkiej, brudnej przecinarki taśmowej. To był jeden z moich pierwszych projektów. Robiłem ją na Nutolu.
I spawałem ją spawarką, o której teraz by powiedzieli ludzie, ona się do niczego nie nadaje, nie kupujcie jej, tym się nie da nic pospawać. No pospawałem to, ta piła, nie wiem, ma już osiemnaście lat. A mówię to z tego powodu, że mamy tutaj właśnie spawarkę z Lidla, którą przetestujemy i oddamy jednemu z widzów. I ona też ma taką opinię, a właśnie jestem po testach, ale jeszcze wam nie zdradzę, bo chyba odcinek o tokarce będzie pierwszy przed odcinkiem na temat spawarki. Dobra, muszę szybko jechać, bo mam tylko siedem minut nagrania mi zostało. Ok, tak to sobie wykombinowałem. Mamy tutaj lewy nóż założony tak jak wytaczak, czyli równolegle do osi tokarki. No i spróbujemy splanować trochę czoła i przejechać tutaj trochę średnicę. Czasami to nam hobbystom wystarczy. Potrzebujemy jakiś, nie wiem, zebrać trochę pierścienia, bo jakiś ściągacz robimy czy coś takiego i no musimy to jakoś zrobić, a nie zawsze jest na czym. I czy taka tokarka może nas w tej sytuacji uratować, czy to po prostu za- zatrzyma się ta maszyna, albo nie daj Boże zepsuje się już przy tym teście yy, i będzie koniec zabawy. No cóż, przekonajmy się. No dobra, to próbujemy. Niskie obroty. No, chyba będzie problem, bo się osłona nie chce zamknąć. No, obyśmy tylko silnika nie spalili. Jednak takie silniki regulowane... Tak, yy, na takich niskich obrotach silnik sobie nie radzi. <clears throat> Oczywiście mamy teraz najniższy bieg. No cóż, pozostaje nam zwiększyć obroty. Po prostu ten silnik no, działa na takiej zasadzie, że jakby mierzy chyba sobie prąd i jeżeli ten prąd zaczyna rosnąć, no to on próbuje podbijać te obroty. No ale jest to widocznie zbyt wolne w, w tym wypadku. Istnieje na przykład ryzyko, że yy, no moglibyśmy ukruszyć nóż, gdyby to nam się zatrzymało w materiale. No więc próbujemy nieco wyższe obroty.
Słuchajcie, jestem w ogromnym szoku. Ja wiem, no, wielu tokarzy powie, to nie jest toczenie, to jest jakieś rzeźbienie. Ale kurde, <laughs> ja się nie spodziewałem, że to pójdzie. No powiem wam, że to idzie lepiej niż się spodziewałem, nawet spodziewanie dobrze. Nawet udało mi się teraz trochę szybciej pokręcić, bo przestawiłem kamerę i mam trochę lepszy tutaj dostęp teraz do tych korbeczek. No powierzchnia jest może nie jakoś mega gładka, ale przypominam, że maszyna jest jeszcze w ogóle niewyregulowana. To na pewno są luzy, które jeszcze dałoby się skasować. A mimo to jest całkiem nieźle. No tutaj są takie uskoki, bo raz brałem mniej, raz więcej. No i powiem wam tak, gdybyśmy teraz potrzebowali właśnie jakiegoś pierścienia, gdzie ta powierzchnia nie byłaby ucięta od kątówki, tylko płaska, no troszkę czasu to zajęło. Wiadomo, że na tej dużej tokarce zrobiłbym to mega szybko, w jednym przejściu. Tutaj musieliśmy to zrobić na kilka przejść, tam nie wiem, po parę dziesiątych milimetra. No ale kurczę, udało się. Co prawda ta osłona się przyciera, no ale trudno. Spróbujemy jeszcze coś trochę po osi potoczyć. Nożyk mam nieco krótki, ale może się uda.
Musiałbym go troszkę obrócić, bo tu mi kąt nie pasuje. O kurde, kamerę przestawiłem. No, powiem wam, że tutaj też to zapowiada się obiecująco. Aczkolwiek z tej perspektywy, jak ustawiam wam kamerę, to mi się gorzej toczy, bo ja nie mogę dojść dobrze do korbeczek, no ale trudno. Wy musicie widzieć, bo to przecież film dla was. He, nawet powierzchnia ładna wychodzi. No to ja jestem w szoku. Powierzchnia wyszła bardzo ładna. Widocznie jest to kwestia też noża, jak on jest ustawiony, jak on jest naostrzony. Oczywiście nie zalecam takiej zabawy, bo potem piszecie, że się paski pozrywały, yy, że się maszyna rozpada. No to jest dużo dla tej maszyny. Jeżeli trzeba, no to trzeba. No i tym sposobem, gdybyśmy potrzebowali wykonać takie, taki detal, no to zrobiliśmy to. Mamy tą powierzchnię prostopadłą do tej, tu jakąś konkretną średnicę, nie tam od kątówki zrobioną. No i powiem wam co, no każdy, kto się musiał gdzieś prosić, żeby ktoś mu coś wytoczył, jakąś pojedynczą sztukę, czy taki, nie wiem, pierścień do ściągacza, no brakowało tutaj, nie wiem, pięć dych, żeby ten pierścień do wypchania łożyska wszedł i nie wchodził. I teraz chodź, jeździ, proś się gdzieś kogoś, żeby ci to wykonał. Tutaj to, co prawda na kilka przejść, ale zmęczyliśmy sami. Mamy satysfakcję z, wy- z wykonania roboty własnoręcznie, może też kilka złotych w kieszeni. No i przy okazji robota zrobiona na miejscu.
Te kilka testów pokazało taki zaczątek, co na tej maszynie można wykonać zaraz po wyjęciu z pudełka. Mam nadzieję, że testy Wam się podobały, że podoba też Wam się to, że takie podstawowe tipy podaję, jak z tej maszyny korzystać. To oczywiście można wykorzystać stając od razu do większej maszyny typu Tytan pięćset dwadzieścia, Tytan siedemset pięćdziesiąt, a nawet i do takiej dużej, która stoi za mną, bo te podstawy tokarstwa no, są takie same, jeżeli chodzi o, o te wszystkie maszyny. Po prostu y, najważniejsze to mieć też respekt do maszyny. Mimo że ta jest mała, uważajcie na nią, a im maszyna jest większa, y, tym bardziej jakaś nieuważna praca na niej grozi kalectwem lub nawet śmiercią, jeżeli to jest duża maszyna. Y, dlaczego o tym mówię? Bo czasami piszą do mnie hobbyści, którzy nigdy w życiu nie pracowali na tokarce, yy, nawet może nigdy w życiu nie zajmowali się jakimś ślusarstwem, nie pracowali w żadnym zakładzie, nikt ich nie przeszkolił z korzystania z takich maszyn, nie wyobrażają sobie, jakie siły mają takie maszyny przemysłowe i zaczynają od jakiejś maszyny typu tur. I stając do takiej maszyny, ta osoba jest totalnie nieświadoma, yy, przy jakiej niebezpiecznej maszynie pracuje. Co się może stać, jeżeli na przykład ta maszyna złapie jej rękaw. Jest film na YouTubie, myślę, że wiele ludzi już go widziało, bo przeleciał przez wszystkie grupy, przez wszystkie fora. Bardzo nieprzyjemny, ale dający do myślenia, jak może skończyć nieuważny operator. Przepraszam, że o tym mówię, ale to jest ważne, bo chcę, żeby było komu oglądać te filmiki, a jak was wszystkich powciąga robota, no to niestety nie będzie komu oglądać.
A tak wygląda powierzchnia. Bardzo ładnie, świeci się elegancko. Ta czołowa już nie jest taka ładna. Tak więc wszystko zależy od geometrii noża, bo maszyna się nie zmieniła, parametry były mniej więcej podobne, więc geometria noża gra dużą rolę. Zobaczcie, że ja używam tutaj noży z płytką lutowaną i na tej małej maszynie najlepiej pracuje mi się takimi nożami, ponieważ mogę sobie go tak naostrzyć, że mam praktycznie minimalny promień naroża. A to jest ważne, jeżeli macie na płytki wymienne, to te promienie naroża potrafią być całkiem spore, a przy takiej delik- a przy takiej małej maszynie może to nam narobić y, trochę problemów. Chociaż z drugiej strony wiem, że ostrzenie noży też może narobić wam trochę problemów. Oczywiście pokażę wam to z jednym, w jednym z filmów, ale kiedy to będzie, no to tego sam nie wiem. Średnica, jaką toczyliśmy, to jest około sto trzydzieści trzy milimetry. Naprawdę dużo jak na taką malutką maszynę.
Słuchajcie, rozgadałem się, a powinienem już kończyć, więc subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, no bo to jest bardzo ważne, motywuje mnie to do kolejnych filmów. Jeżeli widzę, że jest zainteresowanie, to nawet mimo, że teraz pewnie jest już druga w nocy, to przyszedłem nagrać dla was ten film, bo wiem, że na niego czekacie. Gdybym pomyślał, e, nikt się nie pyta o tą maszynę, to co tam będę, może bym sobie dzisiaj pograł na komputerze, a tak to wiem, że czekacie i to nie pozwala mi pozostawić was bez tego filmu. Dobra, na razie subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, nara, hej!